Nasza przygoda ze Słowenią zaczyna się pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jechałam do Słowenii pierwszy raz, więc nie wiedziałam, czego się spodziewać po tym kraju. Wieczorem, kiedy dojechaliśmy do hotelu, było pochmurno, ale następny ranek przywitał nas pięknym słońcem. Zatrzymaliśmy się w hotelu Korona w Kranjskiej Górze z dwóch powodów, a właściwie z trzech. Po jakimś czasie okazało się, że jest jeszcze czwarty ukryty. Po pierwsze, był blisko Triglavskiego Parku Narodowego. Po drugie, około czterech kilometrów od naszego hotelu jest słynna skocznia narciarska w Planicy, na której nawet latem odbywają się ćwiczenia i próbne skoki. Byliśmy, widzieliśmy, warto ją zobaczyć. Po trzecie, cena za nocleg o dziwo okazała się najbardziej przystępna w porównaniu z ofertami za prywatne apartamenty. Słoweńcy naprawdę się cenią. A tu w Korona mieliśmy w bardzo dobrej cenie naprawdę komfortowy i czyściutki pokój z mega wygodnymi łóżkami. Przepraszam za brak zdjęć pokoju, ale zagapiłam się, jest tylko łazienka. Pokój mieliśmy z widokiem na rzekę. Łazienka była czysta, funkcjonalna. Restauracja serwowała pyszne śniadania, natomiast wieczorem kolację w dwóch wersjach. Bufet za cenę dwadzieścia dwa euro od osoby albo à la carte. Tutaj ceny były już dosyć pokaźne. Pierwszego dnia skorzystaliśmy, bo byliśmy zmęczeni po podróży, ale potem chodziliśmy do restauracji oddalonej piechotą dziesięć minut od hotelu. Była to jedyna restauracja z normalnymi cenami, jaką znaleźliśmy. Warto wspomnieć jej nazwę Figo Gourmet. Dzięki temu, że w hotelu było duże kasyno, mieszkali tam tylko dorośli ludzie, więc było stosunkowo cicho. Dla tych, którzy poruszają się kamperami, informacja, że dwieście metrów od hotelu był duży parking dla kamperów. Cena między siódmą a dwudziestą drugą wynosiła dwanaście euro, natomiast postój nocny jest bezpłatny. Ogromnym plusem tego hotelu jest bardzo duży parking i położenie obok ścieżki wzdłuż przepięknej rze-, rzeki Piśnicy, prowadzącej do malowniczego jeziora Jasno. Sami zobaczcie, jakie tam są piękne widoki. A to był dopiero początek naszej wyprawy, bo na kolejne dni mieliśmy w planach odwiedzenie zamku Predjama, jeziora Bled i według mnie najpiękniejszej rzeki Soczy. Ale o tym będzie inny filmik. Ze względu na krótki dystans, około kilometr osiemset, spacer do jeziora Jasno nie był obciążający. Spokojnie małe dziecko może przejść tę drogę. E, ona zajmuje w jedną stronę z przystankami na zdjęcia i filmiki około czterdziestu pięciu minut.
Wszystko w pięknych okolicznościach, wzdłuż y, chłodzącej rzeki, w cieniu drzew i bez zbędnego wysiłku. My zabraliśmy ze sobą przekąski i wracając robiliśmy sobie mały piknik nad wodą. Jezioro Jasno zrobiło na nas niesamowite wrażenie. Przywitał nas widok szmaragdowej wody otoczonej górami, dwa oddzielone od siebie zbiorniki, wokół których wylegiwali się ludzie, opalali się na platformach, dzieci i kaczki pluskały się w krystalicznej wodzie, niektórzy dorośli pływali na supach i co ważne, nie było takich tłumów jak nad jeziorem Bled. Wracając, w ramach nagrody poszliśmy do restauracji w centrum na pyszną kawę i ich sztandarowy deser kremna rezina. To taki odpowiednik naszej kremówki. Ciasno, ciasto pyszne, delikatne, świeże, a widoki na zewnątrz jeszcze lepsze. Zaraz za Krańską Górą, kierując się na Bled, jest miejscowość Gozd Martuljek, z której rozpościerają się widoki na takie imponujące szczyty. To Szpik, Skradlica oraz Kukowa Szpica. Nie jestem pewna, czy dobrze wymawiam te nazwy. Proszę wybaczyć. Dodam jeszcze, czemu wyszło po czwarte. Całkiem przypadkiem, wracając z miejscowości Bovec, przejeżdżaliśmy przez Włochy, tak nas poprowadziła nawigacja, i trafiliśmy na przepiękne jezioro w Wenecji Julijskiej, które się nazywa Predil. Tutaj są zdjęcia, zobaczcie, jakie piękne widoki. Oczywiście skorzystaliśmy z okazji i wykąpaliśmy się w nim. Woda była wspaniała, ciepła, czysta, no i te widoki dookoła po prostu wspaniałe.